Cześć! W pierwszym odcinku poradnika pokażę Wam, jak odzyskać swoje stracone konto. Gdy zapomnieliście hasła bądź konto zostało skradzione, a hasło zmienione, klikamy napis Zapomniałeś hasła nad napisem login. Piszemy login oraz e-mail, po czym klikamy OK. Potem wchodzimy na swoją pocztę i odbieramy swoje hasło. Gdy e-mail został zmieniony, klikamy napis Pomoc na dole. Klikamy na samej górze Mój użytkownik oraz napis Zresetuj hasło na dole. Także piszemy login. Znów klikamy OK i na naszą pocztę przychodzi nam hasło. To byłoby na tyle. Był to pierwszy odcinek poradnika. Cześć!